Czasami, gdy stajemy w obliczu wyzwań życiowych, jest to jakbyśmy byli zanurzeni w oceanie niepewności, gdzie każda fala reprezentuje nową przeszkodę do pokonania. Podróż przez istnienie jest pełna wzlotów i upadków, chwil chwały i głębokich przeciwności. Niemniej jednak ważne jest zrozumienie, że nawet w najbardziej ponurych chwilach jesteśmy obdarzeni niezachwianą odpornością, zdolną do podniesienia się po najboleśniejszych upadkach. Każdy z nas stoi w obliczu własnych bitew. To chwile próby, w których jesteśmy wystawieni na próbę naszych przekonań, musimy stawić czoła naszym lękom i pokonać własne granice. Życie, bezlitosne w swojej naturze, często zaskakuje nas przeciwnościami, które wydają się nie do pokonania. Niemniej jednak ważne jest pamiętanie, że każde wyzwanie to szansa na wzrost, możliwość naszego odrodzenia i umocnienia się w obliczu przeciwności. Kiedy życie rzuca nas na ziemię, kiedy ulegamy niekorzystnym okolicznościom, łatwo jest poddać się desperacji, przygnębieniu. Jednak to właśnie w tych najbardziej kruchych momentach odkrywamy naszą prawdziwą siłę wewnętrzną. Zdolność do podniesienia się po każdym upadku, do wytrwania w obliczu trudności, to właśnie to, co czyni nas naprawdę niezwyciężonymi. Nie ilość naszych upadków definiuje naszą drogę, ale odwaga podniesienia się i kontynuowania walki. Nie ma zwycięstwa bez bitwy, ani sukcesu bez poświęcenia. Każda przeszkoda, z jaką się zmagamy, nas kształtuje, przygotowuje do przyszłych wyzwań. Dlatego nie powinniśmy obawiać się trudności, ale traktować je jako okazję do wzrostu i nauki. To właśnie w najtrudniejszych chwilach odnajdujemy naszą prawdziwą istotę, to w pokonywaniu własnych ograniczeń odkrywamy, na co nas stać. Podróż w kierunku naszych celów może być trudna, pełna przeciwności i pozornie nie do pokonania przeszkód. Niemniej jednak ważne jest utrzymanie skupienia na naszych marzeniach, na naszych najgłębszych aspiracjach. To one nas napędzają, zachęcają do kontynuowania walki nawet w najtrudniejszych chwilach. To wytrwałość, determinacja pozwala nam zamieniać przeszkody w możliwości, porażki w naukę. Nie pozwól, aby strach paraliżował twoje kroki, a wątpliwości przysłaniały twoje horyzonty. Wierz w swoją zdolność do przetrwania, w swoją siłę wewnętrzną. Bo choć droga życia może być stroma i kręta, każdy krok, jaki stawiamy, przybliża nas nieco bardziej do zwycięstwa, do realizacji naszych najgłębszych marzeń. Chodzi nie tylko o osiągnięcie sukcesu, ale o przyjęcie podróży, o docenienie każdego doświadczenia, jak trudne by nie było. Nigdy nie lekceważ mocy odporności, determinacji, wytrwałości. Jesteś silniejszy, niż sądzisz, odważniejszy, niż myślisz. Wierz w siebie, w swoją zdolność do stawienia czoła wyzwaniom życia z odwagą i determinacją.
Bo nieważne, ile razy upadasz, to, co naprawdę się liczy, to twoja zdolność do wstawania, strząsania kurzu i kontynuowania marszu. Więc w obliczu życiowych wyzwań, pamiętaj, jesteś wojownikiem, niezmordowanym walczykiem. Wierz w swój potencjał, w swoją zdolność do pokonania najbardziej złożonych przeszkód. Bo choć podróż może być trudna, każdy twój krok jest zwycięstwem, świadectwem twojej siły wewnętrznej. Nie poddawaj się, nie ulegaj desperacji. Kontynuuj walkę, dąż do spełnienia swoich marzeń z zapałem i determinacją. Zrozum, że życie to podróż pełna wzlotów i upadków, wyzwań i przezwyciężeń. Każda przeszkoda, z jaką się zmagasz, to okazja do wzrostu, szansa na odradzanie się i umacnianie. Dlatego nie bój się przeciwności, nie cofaj się przed trudnościami. Bo to właśnie w walce odnajdujemy naszą prawdziwą istotę, to w pokonywaniu własnych granic odkrywamy, na co nas stać. Choć droga przed tobą może wydawać się trudna, pamiętaj, że nie jesteś sam. Zawsze jest ktoś, kto wyciągnie do ciebie pomocną dłoń, gotowy wesprzeć cię w najtrudniejszych chwilach. Nie wahaj się prosić o pomoc, dzielić się swoimi troskami i lękami. Bo razem jesteśmy silniejsi, bardziej zdolni do pokonywania wyzwań, jakie życie nam stawia. Więc w obliczu życiowych przeciwności pozostań silny, pozostań pewny.